Cześć, nazywam się Tomek Jakubowski. Znajdujemy się w Bielsku Białej. Zapraszam Was do naszego sklepu bike.store, który mieści się przy ulicy Kustronia 12. Jesteśmy w naszej nowej siedzibie, stąd blisko do ścieżek Enduro Trails. W naszej ofercie oprócz wszelakiego rodzaju asortymentu znajdziecie rowery takich marek jak Cervelo, Cannondale, GT i Focus.
Na miejscu dysponujemy serwisem. Nasi wykwalifikowani serwisanci Shimano Service Center zaopiekują się Waszym sprzętem, a Wy w międzyczasie możecie się napić pysznej kawy przygotowanej przez naszą barystkę.
Dysponujemy również profesjonalnym bike fittingiem prowadzonym przez fachowców z Power of Science. Zapraszamy Was na bike wtorki, czyli cykliczne szosowe ustawki. A o Waszą formę możemy zadbać na zgrupowaniach w Chorwacji, które organizujemy co roku wczesną wiosną.
Czyli witam wszystkich, Jarosław Damek, pracuję w Shimano Service Center bike.store. Zajmuję się pracą z rowerami, serwisem około 25 lat. Sprawia mi ta praca dużą przyjemność, możliwość rozwijania swoich umiejętności, dostęp do szkoleń z Shimano Service Center. No, sprawia mi to wielką przyjemność. W serwisie bike.store zajmujemy się wszelkimi typami rowerów, klasycznymi, nowoczesnymi, elektrycznymi i klasycznymi starszego typu, można powiedzieć. Nie ma dla nas jakiegoś tajemnic rower. Staramy się po prostu każdego obsłużyć profesjonalnie.